Dzień dobry, Kacper Kita Państwa wita, a dzisiaj krótki komentarz bieżący do tego, co chwilowo jeszcze jest w centrum uwagi opinii publicznej, czyli wyborów we Francji, zakończonej drugiej tury wyborów do Zgromadzenia Narodowego, w których wyniki dość nieoczekiwane, wyniki, których sondażownie nie przewidywały, mianowicie wyniki, zgodnie z którymi to nowy front ludowy, czyli Lewica uzyskała najwięcej mandatów, obóz prezydenta Macrona na drugim miejscu i na trzecim miejscu Zjednoczenie Narodowe Marine Le Pen. Przez te Ostatnie godziny w polskiej przestrzeni publicznej w polskich mediach pojawiło się mnóstwo bardzo daleko idących uproszczeń dotyczących tych wyników, więc ja bym chciał je po kolei skontrować. Tak? Myślę, że same wyniki, jeśli chodzi o mandaty, przypomnę, nowy front ludowy 182, yy, obóz Macrona 168, yy, obóz Pen 143 są mniej więcej znane, natomiast kluczowe, kluczowe jest, co z tego wynika. Po kolei. Po pierwsze, nie jest tak, że Jean Luc Mélenchon wygrał te wybory. Jean Luc Mélenchon postać niewątpliwie bardzo kontrowersyjna, postać niewątpliwie prorosyjska, postać niewątpliwie bardzo antynatowska i antyamerykańska na przestrzeni lat. Przedstawiciel no, niewątpliwie radykalnej lewicy, lewicy bardzo promuzułmańskiej, tak, człowiek, który deklaruje, że to rdzen, tak zwani rdzenni mieszkańcy Francji są zagrożeniem dla swoistości społecznej, jak to mówił? Podczas, podczas tej kampanii wyborczej człowiek, który no, jest oskarżany o, o antysemityzm i wspieranie Hamasu przez, przez również część polityków lewicy. Człowiek, który no, ma ogromny elektorat negatywny, wywołuje wielkie kontrowersje w samej Francji, i nie wygrał tych wyborów. To jest tak, że Nowy Front Ludowy składa się z czterech istotnych partii. Mamy tam też ileś innych mniejszych środowisk, ale skupmy się na tych czterech, żeby nie komplikować. Są to niewątpliwie melonszoniści, Francja niepokorna, partia, która jest złożeniem. Złożeniem z jednej strony. E, Części lewicy robotniczej, zwłaszcza tej, która jest uzwiązkowiona, ludzie, którzy są w związkach zawodowych, częściej głosują na Meląszona. Dużej części pracowników budżetówki, na przykład nauczyciele, też często w poglądach takich powiedzielibyśmy, wyraziście socjalnych, socjalistycznych, głosują na Meląszona. Muzułmanie w dużej mierze głosują na Meląszona, 60-70% głosuje na Meląszona, i tutaj niewątpliwie ta narracja antyizraelska, czy też walki z islamofobią. I szerzej proimigracyjna, hasło kreolizacji Francji poprzez imigrację i tak dalej. To wszystko jest, jest oczywiście bardzo atrakcyjne dla, dla muzułmanów. No i wreszcie mamy też ten komponent antyamerykański, przy okazji też zresztą suwerenistyczny, tak. Mélenchon jest przeciwnikiem Unii Europejskiej w jej obecnym kształcie, był przeciwny traktatowi konstytucyjnemu dla, dla Europy, i tak dalej. Komisję Europejską bardzo często krytykuje, krytykuje też często Niemcy. O samym Mélenchonie nagraliśmy dwa lata temu długą, dwugodzinną, podzieloną na dwie części rozmowę z Marcinem Giełzakiem. Ta, ten, to nagranie dzisiaj jest z definicji krótsze i ma być takie właśnie bieżące, więc odsyłam do niego, jeżeli kogoś naprawdę Mélenchon interesuje, nie chce się zadowolić prostymi karami. I hasłami, to serdecznie odsyłam do tej mojej z Marcinem długiej rozmowy, gdzie naprawdę długo tłumaczymy, kim realnie jest Jean-Luc Mélenchon. Dzisiaj ważne jest, żeby zaznaczyć, że Mélenchon, po pierwsze, nie jest liderem całej tej koalicji. Przez ostatni miesiąc, odkąd ta koalicja ad hoc była formowana, wszyscy za żarcie zadeklarowali, oprócz samego Mélenchona i jego ludzi, że nie, Mélenchon nie jest liderem naszej koalicji. Mélenchon jest liderem jednej z czterech w ramach tej koalicji. I po drugie, Mélenchon nie jest kandydatem na premiera. Wszyscy to podkreślali. Oprócz oczywiście samego Mélenchona i jego ludzi, Mélenchon deklarował, że on nie wyklucza, by zostania premierem. Jasne jest, że chętnie by chciał, ale że nie będzie się narzucał. Natomiast mamy, jak patrzymy sobie na to, kto zyskał, bo nie ma koalicja lewicy zyskała, tak? Ma te 180 ponad mandatów. No ale. Mélenchon stoi w miejscu, Francja Niepokorna stoi w miejscu, tak? Francja Niepokorna miała 70 kilka mandatów i będzie miała 70 kilka mandatów. Co prawda, mamy w ramach tej, w tych mandatów całkiem ciekawe postaci. Mamy na przykład bojownika Antify, mamy przedstawicieli takiej kawiorowej, bardzo wyraziście kulturowej czy też antykulturowej lewicy. Mamy przedstawicieli właśnie środowisk muzułmańskich, ale. Liczba mandatów jest ostatecznie taka sama. Natomiast socjaliści, centrolewica bardzo wyraźnie się wzmocnili dwukrotnie w stosunku do tego, co mieli dwa lata temu. Dwa lata temu, kiedy powstawała taka koalicja po wyborach prezydenckich, no to wtedy też razem startowali do Zgromadzenia Narodowego, no to wtedy Mélenchon był absolutnym dominatorem, tak. On miał wyraźną większość mandatów całej lewicy, a pozostali byli przy nim tacy malutcy. Dzisiaj już socjaliści są praktycznie równorzędnym partnerem dla Mélenchona. Co więcej, równolegle wzmocnili się także zieloni, którzy są po stronie socjalistów, są podobnie jak socjaliści proukraińscy dla odmiany, gdzie Mélenchon jest antyukraiński. Upraszczając, wiem, że to, sto... no ale wiadomo o co chodzi, tak? Jest przeciwny, przeciwny zakrojonej pomocy militarnej dla Ukrainy, na przykład chce gwarancji bezpieczeństwa dla Rosji i tak dalej, i tak dalej. Po to, że socjaliści są absolutnie w awangardzie pomocy dla Ukrainy. Komuniści, którzy są mniej radykalni niż Mélenchon, tak, tak, to nie pomyłka, to jest powszechnie uznawane we Francji, na przykład część makronistów w drugiej turze deklarowało, że no, na na to nigdy nie zagłosujemy, na przykład premier, były premier Edouard Philippe, ale komuniści jeszcze nie są aż tak radykalni na Mélenchon, więc na komunistów można. To jest powszechnie przez media uznawane, tak? Zawsze Francja niepokorna jest na lewo od komunistów, żeby nie było wątpliwości. Na lewo od nich tylko, tylko ściana. Eee, I jakieś tam malutkie, malutkie sekciarskie grupki trockistów. Natomiast mamy, yy, mamy zatem melonszonistów, socjalistów, zielonych i komunistów. Komuniści są tutaj, w tej kolejności, jak wymieniłem, komuniści są najsłabsi, komuniści też osłabili się z dwudziestu kilku do kilkunastu mandatów. Yy, I w tej sytuacji, ten z jednej strony lewica jako całość się wzmocniła. Ale ten komponent bardziej radykalny się sumarycznie nawet lekko osłabił, podczas gdy komponent centrowy wyraźnie, wyraźnie urósł. No i co to oznacza? Oznacza to przede wszystkim, że lewica będzie miała teraz poważne wyzwanie: kogo wyznaczyć na premiera ponieważ oni przez miesiąc kampanii nie byli w stanie się dogadać, kogo wyznaczyć na premiera, bo to są tak naprawdę cztery osobne partie, które zostały wrzucone przez Macrona w trudną sytuację, w której musieli szybko się dogadać i musieli, no i, no i musieli dogadać się co do programu, co do kandydatów w poszczególnych okręgach i tak dalej. Mieli na to zresztą niecały tydzień. Zrobili to rzutem na taśmę, no ale kandydata na premiera na żadnym etapie nie wyznaczyli. Oczywiście lepeniści cały czas przekonywali, że tak naprawdę to Melonchon jest ich kandydatem na premiera, Bardella... Miał kampanię albo ja, albo Melonszą trzeba wybrać. Wydaje się, że to nie zadziałało, że jednak duża część wyborców była świadoma, że nie, to nie jest tak, że Melonszą jest realnym liderem całej lewicy. Na centrolewicę padło, jak widzimy, znacznie więcej głosów niż, niż na e, melonszonistów, e, jeśli chodzi o te drugie tury. Melonszoniści e, prawie połowę swoich mandatów zdobyli w pierwszej turze, w tych okręgach, które, nie czarujmy się, tam, gdzie jest najwięcej muzułmanów, często je pozdobywali. Natomiast w drugich turach wyborcy Macrona i wyborcy Republikanów wyraźnie częściej głosowali na lewicę tam, gdzie kandydatem był ktoś z lewicy bardziej umiarkowanej, a rzadziej tam, gdzie był kandydat melonszonistów, co zdecydowało o tym, że te proporcje między melonszonistami a socjalistami są dziś dość podobne. Prezydent Macron teraz będzie wyznaczał premiera, ale nie wiemy kiedy i kogo. Warianty są generalnie moim zdaniem dwa. Zanim powiem, jakie, to chciałem serdecznie podziękować wszystkim, którzy wspieracie pracę Nowego Ładu. To dzięki Wam, naszym wspaniałym darczyńcom, jesteśmy w stanie przygotowywać takie materiały. Jak widzicie, staramy się na bieżąco komentować najważniejsze wydarzenia w Polsce i na świecie. Nowy Ład to niezależny ośrodek analityczny, intelektualny, budowany przez młodych i ambitnych polskich patriotów. Jeżeli chcecie, żebyśmy mogli się rozwijać, żebyśmy mogli przygotowywać dla Was na bieżąco najważniejsze wydarzenia, analizować, omawiać, komentować procesy długofalowe, zjawiska, zapraszać kolejnych, kolejnych ekspertów, nawiązywać z nimi współpracę, rozwijać się, do, docierać do kolejnych setek tysięcy odbiorców, zachęcam do rozważania wsparcia nas choćby drobną kwotą. Liczba darczyńców rośnie z miesiąca na miesiąc możemy robić coraz więcej, ale potrzebujemy więcej, żeby mieć stabilną, spokojną przyszłość, żeby móc na przykład zakładać kolejne kluby nowego ładu w kolejnych miejscowościach, budować naszą społeczność, angażować w nasze prace większą liczbę osób, profesjonalizować się, jeśli chodzi o marketing, dzięki temu docierać do jeszcze większej liczby ludzi, nagrywać więcej materiałów, mieć więcej czasu na przygotowanie. To wszystko niestety kosztuje. Materiały są za darmo, ale ich przygotowanie nie jest za darmo, dlatego jeśli choćby drobną kwotą zdecydowalibyście się wesprzeć Naszą pracę możecie to zrobić wchodząc na naszą stronę slash Wspieram lub poprzez, wpłatę na nasze konto, jak to zrobić w opisie? Tego filmu. A każdy nasz darczyńca może dołączyć do serwera na Discordzie, gdzie e, będzie w codziennym kontakcie z nami, autorami oraz innymi darczyńcami, w ten sposób stanie się częścią naszej społeczności i pozna, czy wirtualnie, czy jeżeli nie chciał, również na żywo dziesiątki ludzi o podobnych wartościach i zainteresowaniach. Będzie się pierwszy dowiadywał o wydarzeniach, które robimy, o spotkaniach naszych klubów i innych wydarzeniach, oraz będzie miał szansę proponować nam gości oraz uczestniczyć w procesie zadawania pytań dla konkretnych gości, o czym często informujemy w Właśnie na naszym Discordzie. A zatem dwa warianty. Wariant pierwszy, prostszy dla Macrona, czyli po prostu powierzenie rzeczywiście premierostwa Lewicy. I tutaj albo Macron może się dogadać z Lewicą i wyznaczyć kogoś, w porozumieniu z socjalistami, zielonymi, komunistami, ewentualnie również Melążonym, chociaż Macron do tej pory raczej wykluczał udział Melążonistów w koalicji. Chociaż, ale wiadomo, Macron może zawsze dokonać jakiegoś zwrotu tutaj. Z drugiej strony może być też tak, że po prostu poczeka, kogo, kogo wskażą mu sami lewicowcy. Na razie przedłużył misję Gabriela Attala, czyli obecnego premiera, który skończąc sam jest byłym politykiem partii socjalistycznej, zresztą Macron też jest byłym politykiem partii socjalistycznej. Więc możemy powiedzieć, że no, w tej chwili przecież to dwóch socjalistów rządzi Francją, więc czy, czego, czego chcecie więcej drodzy lewicowcy? Ale mówiąc, mówiąc poważnie. Macron w takim wariancie z jednej strony wycofałby się, jak raz powołał premiera, nie może go odwołać. Pamiętajmy o tym. Wtedy przynajmniej na rok Lewica dostałaby rząd. Na rok, ponieważ po roku Macron może ponownie rozwiązać Zgromadzenie Narodowe. Może nie musi oczywiście. Kadencja tego zgromadzenia potrwa, moim zdaniem, no między rok a trzy lata. Trzy lata, ponieważ za trzy lata, niecałe trzy lata, będzie nowy prezydent i ktokolwiek zostanie prezydentem w maju 27 roku, rozwiąże Zgromadzenie Narodowe i będzie chciał mieć dla siebie większość. Bo takie prawo ma prezydent i ten nowy prezydent będzie je miał. Natomiast. Mm, Natomiast Macron będzie mógł to zrobić już po roku, jeżeli uzna to za opłacalne dla siebie, jeżeli na przykład Lewica do tego czasu by się zużyła. No więc jeżeli Macron powierzyłby rządy Lewicy, to z jednej strony nie mógłby ich odwołać szybciej niż za rok, ale z drugiej strony oni też nie mogliby niczego realnie bez niego zrobić. Dlaczego? Ponieważ we Francji mamy dwie ścieżki robienia rzeczy, jak, jak, jest, się, jak, jak jest się premierem. Jedna droga oczywiście ustawa. No ale le lewica nie ma większości w Zgromadzeniu Doradowym. Ma maksymalnie, nawet jeżeli policzyć lewicę, wszelkiej maści 196 mandatów. Większość 289, prawie 100 mandatów brakuje, nie do uzbierania. Prawica jakkolwiek pojęta, czyli lepeniści i prawica 203, minimalnie więcej, no ale też nie do, nie do uzbierania. Nie ma opcji, żeby w którąś ze stron powstała alternatywna większość, bo obóz Macrona musiałby się totalnie rozpaść, a przy tej sytuacji się nie rozpadnie. No więc, co dalej? Jeżeli nie ma możliwości przegłosowania ustawy samodzielnie, no to oczywiście taki premier musiałby wszystko ustalać z prezydentem, ponieważ to posłowie Macrona musieliby jego ustawy popierać. W drugą stronę, premier w przypadku, w przypadku normalnym, jak, jak ma większość w parlamencie i ma swojego prezydenta, no to zazwyczaj może też bardzo dużo rzeczy zrobić dekretami. No ale dekret wymaga kontrasek na prezydenta, więc Znów, wracamy do punktu wyjścia. Niczego premier socjalistyczny, czy jakikolwiek inny lewicowy nie mógłby zrobić bez Macrona. Premierem w takim wariancie mógłby zostać albo socjalista, moim zdaniem, albo ewentualnie jakiś apartyjny lewicowiec, albo bardziej umiarkowany niż Mélenchon, kandydat Lefi, na przykład Manuel Bompard. Niemniej, czy tak naprawdę każdy, każdy inny niż, niż Mélenchon i każdy nie będący jakimś takim bardzo widowiskowym, skrajnym radykałem tego antifiarza, no to raczej premierem nie zrobił. Natomiast... E, nie jest oczywiste i to będzie bardzo ciekawe, czy, czy i na jakich warunkach Lewicy się opłaca wchodzenie do takiego rządu. z jednej strony tam oczekiwanie jest oczywiste, tak? Z drugiej strony jest jasne, że Macron będzie im rzucał kule pod, pod, będzie im rzucał kłody pod nogi. i Macron będzie długofalowo dążył do tego, żeby ich rozegrać. Celem Macrona cały czas jest, żeby socjalistów sobie podporządkować i zbudować silne hipercentrum kosztem, e, kosztem socjalistów i kosztem golistów, tak jak to robi konsekwentnie od 8 lat. Drugi wariant, dla, więc zobaczymy, co Macron im zaproponuje. Do niego będzie należał ten pierwszy ruch, bo to on musi mianować premiera. Parlament nie może narzucić prezydentowi premiera ani ministra. Z drugą stronę wariant Macrona, jeżeli byłby, ten pierwszy nazwałbym bardziej defensywnym, dałby im przynajmniej częściowe rządy i Bardziej jeżeli już właśnie bronił się, czyli podkładał im kłody tam, gdzie uznałby to za właściwe i później ich mógł krytykować i po jakimś czasie, jakby się trochę zużyli, rozwiązać znowu zgromadzenie, albo dać im dorządzić do tego 27 roku i w międzyczasie swoją pozycję kosztem nich odbudowywać, tak żeby w 27 roku to jego kandydat wyznaczony przez niego był rywalem Le Pen w drugiej turze. Oto się też pamiętajmy to, czy gra. Ta wewnętrzna rywalizacja między Macronem a Lewicą, o której ja dużo mówiłem w poprzednich nagraniach. Drugi wariant Macrona, bardziej powiedziałbym ofensywny, po prostu mianowanie premierem kogoś od siebie, czy Attala, czy kogokolwiek innego. I powiedzenie, sytuacja jest nadzwyczajna, nie ma żadnej większości w żadną stronę. Musimy stworzyć rząd wszystkich republikanów bez ekstremizmów. Bez LFI Lonszona i bez RN Le Pen. Czyli od socjalistów do golistów. No i oczywiście szantaż byłby taki. Rząd oczywiście obejmuje funkcję w momencie, kiedy prezydent skinie głową, ale rząd mogłoby teoretycznie Zgromadzenie Narodowe odwołać, no ale ktoś z tego grona musiałby zdecydować się zagłosować za dymisją rządu razem z Le Pen. No i Macron oczywiście by powtarzał, każdy zagłosuje przeciwko temu republikańskiemu, być może technicznemu, być może takiemu eksperckiemu bardziej rządowi, jest przeciwko stabilności, przeciwko porządkowi republikańskiemu, jest w gruncie rzeczy za Hitlerem, za Putinem, za Peterem, za państwem Vichy. Eee, razem z Le Pen eee, przeciwko, przeciwko właśnie stabilności, a za wojną domową. Eee, I myślę, że Macron może taki szantaż zastosować, jeżeli on uzna, że to będzie dla niego bardziej długofalowo opłacalne. Zobaczymy, jaki wariant wybierze. Eee, jeżeli nawet parlament odwołoby jego rząd, no to znów he, inicjatywa jest w rękach Macrona. Macron może zawsze powołać inny albo nawet ten sam rząd. Pamiętajmy, że. W historii Francji, że raz, że znów parlament nie może narzucić rządu prezydentowi. Dwa, w historii Francji tylko raz. Zgromadzenie Narodowe odwołało skutecznie rząd w 1962 roku, tylko raz przegłosowało wotum nieufności, no i wtedy de Gaulle po prostu rozwiązał parlament. I powołał jeszcze raz ten sam rząd, oczywiście, żeby nie było wątpliwości. Tutaj Macron nie będzie mógł tego zrobić przez najbliższy rok, no ale może się tak pobawić, żeby przez rok starać się rządzić swoimi autorskimi rządami. Trzymać w imię właśnie trzymania ekstremy z LFI, od władzy, powtarzać, że on jest otwarty na rząd z lewicą, ale bez LFI i w ten sposób dążyć do czego? Do tego, żeby długofalowo socjalistów sobie podporządkować, ponieważ oni, jeżeli wejdą do rządu, to już będą słabszym partnerem. Oni byliby mocniejsi od Macrona, gdyby weszli jako cała lewica do rządu, ale Macron może im powiedzieć hola hola, nie z ekstremą, nie z LFI. a wtedy już oznacza, że to Macron jest mocniejszym partnerem w tym układzie. Więc to będzie, to będzie bardzo, bardzo ciekawe. Na jaki wariant, czy bardziej ofensywny, czy bardziej defensywny, Macron się zdecyduje. Z drugiej strony, mamy oczywiście pytanie, które ciągle, które ciągle powraca, czy Macronowi ten gambit się udał? Raczej tak. Moim zdaniem, udał się o tyle, że nie będzie się dało rządzić bez niego i że Macron odnowił swój mandat. To znaczy, w tym momencie już nie jest tak, że on jest taką typową kulawą kaczką, jak by był, gdyby 9 czerwca wieczorem nie rozwiązał zgromadzenia i gdyby by, ciągle mu wypominano te 14%. Teraz te 14% z wyborów do Parlamentu Europejskiego jest wymazane. Owszem, stracił ponad 1 trzecią posłów, ale to są jego żołnierze. A Macron jest jak, powiedziałbym, jak Gennady i Żuków, tak? no Mięso armatnie. A najważniejsze jest to, że wielki przywódca idzie naprzód. I wielki przywódca sprawił, że nie da się dalej Franc Francją rządzić bez niego. Co więcej, Macron pokazał, że ani Zjednoczona Lewica, ani Le Pen nie są w stanie zdobyć większości. I, on, I ten podział trójblokowy dalej jest, dalej jest na, tyle, na tyle obecny, na tyle silny, że nie da się go pominąć. Jakkolwiek Macron no, wydaje się najsłabszym z tych trzech bloków, dlatego że no, dostał najmniej głosów, to jasne, ale też demograficznie, tak? no, jego głos to są przede wszystkim najstarsi. Więc długofalowo nie, nie, nie wydaje się dla niego opłacalne, no ale jego perspektywy nie, nie, nie wydają się dobre, ale na ten moment Macron te swoje średnie karty udało mu się dobrze wykorzystać. Natomiast, natomiast oczywiście zobaczymy, jak będzie to rozgrywał w, kolejnym, w kolejnych miesiącach i kolejnych szerzej tych dwóch latach i dziesięciu miesiącach, które zostały mu do końca kadencji. No i wreszcie pytanie Le Pen. Czemu Le Pen nie dostał takiego dobrego wyniku, jak dawały jej sondaże? No i tutaj znów. Tak naprawdę w tych wyborach każdy znajdziemy jakieś pozytywy, jakieś negatywy. Nikt nie może być w pełni zadowolony, oprócz, wydaje mi się, socjalistów. Socjaliści niewątpliwie zyskali, bo mają ponad dwa razy więcej posłów. No z drugiej strony, socjaliści mo mogą powiedzieć, że no, są w trudnej sytuacji, ponieważ trudno im będzie rządzić jednocześnie i z Melląszonym i z Macronem, a nie będą w stanie rządzić tylko z jednym naraz. Tak w skrócie. Ewentualnie mogliby rządzić z samym Macronem i z republikanami, ale to już byłby bardzo ryzykowny programowo rząd, który, by, który dawałby duże ryzyko, że Mélenchon znów zabierze im poparcie jako ta jedyna prawdziwa lewica. Tak? W jedną stronę pójdą. No to wtedy Macron będzie im rzucał kłody pod nogi i powie, że rządzą z ekstremą, w drugą stronę pójdą. Mélenchon powie, że nie są prawdziwą lewicą. Więc z jednej strony to jest taki kłopot bogactwa. Zaczęli się znowu liczyć, od nich dużo zależy, no i teraz będą musieli podejmować trudne decyzje. Socjaliści. Mélenchon, jak już mówiłem, stoi w miejscu i stracił pozycję hegemona na lewicy, jakkolwiek cała lewica się wzmocniła, więc on też będzie mógł na tym trochę ugrać, zobaczymy ile mu się uda. Idąc dalej, Macron, to już powiedziałem, z jednej strony stracił 1 trzecią posłów, i jest sytuacja jest bezprecedensowa, ponieważ do tej pory w Piątej Republice zawsze albo była większość prezydencka, albo była większość alternatywna i była koabitacja, albo ewentualnie tak jak było przez ostatnie dwa lata prezydent miał większość niebezwzględną, ale większość relatywną i był w stanie rządzić poprzez artykuł 49.3, był w stanie rządzić poprzez to, że republikanie nie chcieli głosować przeciwko jego rządowi. Teraz mamy kompletny chaos, ponieważ pierwszy raz jest sytuacja, że ani nie jest tak, że partia prezydencka jest największa, ani ta partia, która jest, czy ten obóz, który jest największy, ma większość. Więc to jest pierwszy raz, jak Piąta Republika istnieje 66 lat, więc będzie to duży Tesla, jej instytucji, ale jakoś tam sobie chłopaki poradzą, bądź to bądź nie przypadkowo jest to najstabilniejszy ustrój we Francji po wielkiej rewolucji z końca XVIII wieku. Dalej Le Pen. Z jednej strony szklanka jest do połowy pusta, ponieważ no, niewątpliwie jest duże rozczarowanie, tak? Liczyli na 200 mandatów. Raczej się nie spodziewali, że będą mieli tę samodzielną większość, zwłaszcza po ostatnich sondażach, ale spodziewali się, że będą mieli ponad 200 mandatów, że będą e, niewątpliwie tą, tym pierwszym obozem z tych trzech obozów w Parlamencie. Nie są. Są pierwszą partią, bo pozostałe dwie to są, to są koalicje. No i można powiedzieć, że Front Narodowy, pierwszy raz w swojej historii, stał się pierwszą partią Francji, jako z, ja w Zgromadzeniu Narodowym. To prawda? No ale mimo wszystko jest to, jest to rozczarowanie. Tak? Dwa i pół roku taki wynik wzięliby z zachwytem. E, e, myślę, że jeszcze, jeszcze półtorej roku temu wzięliby go z dużym zadowoleniem, ale teraz teraz jest to rozczarowanie. Tak? Co poszło nie tak? Wydaje mi się, że jednak Bardella nie sprawdził się jako kandydat na premiera. Wydaje mi się, że jednak Bardella, jak popatrzymy sobie, nie przekonał do siebie tych wyborców z centroprawicy. Zdecydowało to, że wyborcy centroprawicy w drugich turach nie głosowali na lepenistów przeciwko, przeciwko lewicy. Wydaje mi się, że ten elektorat Centrum Prawicy nie uznał, że Bardela jest ostatecznie poważnym kandydatem na premiera. No jednak je ma 28 lat, e, nigdy nie kierował niczym oprócz, oprócz partii, bycie premierem to jest naprawdę bardzo specyficzna funkcja. Wydaje się, że on jest jeszcze na to za młody i za mało doświadczony, może gdyby wcześniej był jakimś ministrem czy coś w tym stylu, no to, no to prędzej, albo nie wiem, chociażby jakimś marszałkiem, wicemarszałkiem, cokolwiek. No on był do tej pory tylko, tylko posłem do Parlamentu Europejskiego. Więc, więc to wydaje mi się jest jeden czynnik. Drugi, no szerszy czynnik jest właśnie taki, że centroprawica nie zagłosowała w drugiej turze i teraz jest wielka złość na narodowej prawicy, wśród lepenistów, na, na właśnie postgolistów, że Lewica cała zjednoczona od centroprawicy po skrajną Lewicę, od lewicy po skrajną Lewicę, a my tutaj jak zwykle to przez was, to wy w drugiej turze i wasi wyborcy głosowali pół na pół głosowali z minimalną tylko przewagą na RN przeciwko przeciwko lewice w tym również melonszonistom, głosowaliście bardziej na Macrona niż na nas, to wasza wina to przez was będzie Francja teraz rządzona przez skrajną lewicę antyfejbrac muzułmańskie tak ta złość na republikanów jest dzisiaj bardzo bardzo duża no, ale z drugiej strony no, trzeba się zastanowić nad tym, no, to też jest tak, że jednak tych wyborców się realnie lepenistom nie udało uzyskać. Tak? To też nie jest tak, że ci wyborcy republikanów są niewolnikami swoich polityków. tak? Oni mogli wbrew politykom zagłosować na lepenistów i myślę, że lepeniści muszą się poważnie zastanowić, na ile są, jak do tego elektoratu dotrzeć, w którym generalnie od, od lat odnotowują postępy, ale te postępy są cały czas zbyt wolne. Z jednej strony jest to najlepszy wynik w historii e, środowiska lepenów. Stali się pierwszą partią, uzyskali dla siebie uzyskali bardzo wysoki wynik w pierwszej turze i uzyskali największą w swojej historii liczbę posłów, ale punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Jest znacznie mniej niż dawały sondaże, więc jest rozczarowanie. Ale i tak uważam, że przywództwo Marine Le Pen jest niepodważalne w 50-letniej historii Frontu Narodowego. Wszystkie próby obalania Le Penów spalały się zawsze na panewce, więc uważam, że tak samo będzie teraz. I Marine Le Pen w 27 roku ma realne szanse, żeby powalczyć o prezydenturę. To absolutnie nie jest tak, że, że te wybory to, to przekreślają. Zwłaszcza, że ona będzie liczyć, że w tych wyborach, że, że teraz Lewica i Macron będą razem rządzić i będą się zużywać. Ale oczywiście zobaczymy, jaki realnie rząd powstanie. Ona do tego dostosuje swoją, swoją narrację. Zapewne Sam Bardella będzie osłabiony no i w Zjednoczeniu Narodowym zobaczymy, czy dojdzie do jakichś przetasowań, rozliczeń. Na pewno, jeżeli coś ciekawego będzie się działo na francuskiej prawicy z jednej strony, a z drugiej strony, jak będzie formowany nowy rząd, to będę to już na bieżąco, na spokojnie dla Was komentował. A na dziś ten bieżący komentarz to wszystko. Jeżeli macie pytania, to z wielką przyjemnością na nie odpowiem w kolejnym nagraniu. Teraz zależało mi, żeby było krótko, w miarę konkretnie, w miarę zwięźle, i już to przesłamy na nasz kanał, żeby było w miarę szybko. Na dziś to wszystko. Kacwer kita, do usłyszenia.